W imię Ojca i Świętego. Amen. godzinę, się wziął. Kapieńcy, księdza dyrektorów, niepokalane. i św. Włodzimierz Błaski. Nie polecamy wrzesła, wykonując prośby i intencje wszystkich a także te zanotowane przez wszystkich w telewizji, niepokalanych, niepokalanych, czy czytelników, przekazane przez wszystkie proszące nas o naszych przyjaciół, sympatyków i uczniów. prosząc o zbytę identyfikację, sługi Bożego dla tych, którzy z Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć imię Twoje, iż królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jak w niebie, tak jak w ziemi. i odpuść nam nasze winy, jak i my nasze

który się począł z Ducha Świętego, narodził się z majej Panny, umęczął pod Boskiem Pilatem, ukrzyżował u Maryi pożerną, wstąpił do, do piekielów trzeciego dnia z martwych stoł, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga, ojca przejmującego, szantał przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, święte obcowanie, grzechowo opuszczenie, ciało zmartwychwstanie, żywot wiecznie, Panie. Ojcze Przedwieczny, ofiarujemy Ci ciało i krew, duszę i bóstwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana Naszego Jezusa Chrystusa, nam się błogosławienia, grzechy naszej i całego świata, Tego Jego bolesnej, <kuh> Mielniło się cielę świata, na jego bolesnej męki. Mielniło się cielę nas i całego świata, na bolesny bolesnej męki. Mielniło się cielę nas i całego świata, na jego bolesnej męki. Mielniło się cielę nas i całego świata, na jego bolesnej męki. Mielniło się cielę nas i <imość> całego świata, na jego bolesnej męki. Miej miłość, chętnie dla nas i całego świata. Daj go bolesnym Najwyższego Syna Twojego, Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla naszego Pana nasze naszej i całego świata, dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla Jego bolesnej męki.

Thank yeah. you. Przedwieczny ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwa najmierszego syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa. Nasze Błaganie grzechy naszej i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie miej. dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej. miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki nie uszczerze nas się całego świata. Dla Jego bolesnej męki nie uszczerze nas się całego świata. Dla Jego bolesnej męki nie uszczerze nas się całego świata. Dla jego bolesnej męki nie miłosierdzia dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej <pytites> męki nie miłosierdzia dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki nie miłosierdzia dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki nie miłosierdzia dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa. Na nasze błaganie za grzechy naszej nas i całego świata. Dla Jego bolesnej lęki. miło miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej lęki dla całego świata dla jego błogosławionej męki. Niech żyje dla nas i całego świata dla jego błogosławionej męki. Niech żyje dla nas i całego świata dla jego błogosławionej męki. Niech żyje dla nas i całego świata dla jego błogosławionej męki. Niech żyje dla nas i całego świata dla Jego bolesnej męki. Miej łosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej łosiercie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej łosiercie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej łoszecie dla nas i całego świata. Święty Boże, święty, święty. mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny. o Fábio e Święty Józefie, się za nam. Święty Ojciec, Święty Kościół, Święty mój Święty Drugi, Święty Kościół, Święty Kościół, Święty Kościół, Święty Kościół, mój Kościół, Święty Kościół, Święty Kościół, Święty Ale Święty Wami Święty Kościół, Święty i Święty Kościół, Święty Kościół, Amen.